Witajcie, jestem Driver. Dzisiaj znowu kokpit Mercedesa, ale z rocznika 2013. No. Pokazuję wam. No. Czasami możemy sobie zamknąć na przykład drugie drzwi. Albo sobie otworzyć. Nikogo nie ma na pętli akurat. Przy 517. Ale tak wygląda. 517. To jest numer taborowy 2209. No, 2209. Tak wygląda Mercedes. Przypadkowe osoby będą cenzurowane przez mój program. O kurde. Ja muszę wejść pierwszymi drzwiami. Tu jest druga połówka. Nie będę jej otwierać, ale mogę zobaczyć, możecie zobaczyć. No. Także tak. To jest tylko jeszcze RG. Wymieniony tylko jest sterownik, ale tam w środku te panele, o te, one nie zostały akurat wymienione. No to do zobaczenia.